Siemka wszystkich, z tej strony Jacek 672 i gramy w Team Fortress 2 na mapie Dymy Duel V1. No i nie wiem czemu, ale przez chwilę nie miałem mojego wyposażenia, czyli cały czas musiałem chodzić z tymi, no. Musiałem cały czas chodzić z tymi, no. Rozumiecie, ciągle chodzić z podstawowymi itemami, jakie mam. Ciągle musiałem chodzić. I myślę, że tym razem ten odcinek wam się spodoba, bo tym razem to ja trochę lepiej nagrywam. Pewnie rozumiecie. Możecie zgadnąć, czemu tak dobrze nagrywam, bo teraz to ja akurat tego sobie ściągnąłem. Jak widzicie, ściągnąłem sobie normalnie ten program do ściągania i widzicie, teraz nim nagrywam. Więc nie jest aż tak źle. Tam mamy naszego magiela. Musiałem się. A no taki gramy z Foxym, tylko że Fox jest po innej drużynie. A więc on za bardzo nam nie pomoże. Tu jest gość, za jakiego się przebraliśmy, więc najlepiej się nim zająć. Okej. Oh fuck. O, dostał w główkę. Tylko... A, jakbym go teraz trafił, to by był trupem. Że tak to pięknie ujmę. Fajnie, od tylca mnie pewnie wzięli. O! Już mogę znowu sobie wczytywania sklepu. Dobra, mogę znowu sobie coś wypożyczyć, jak widzę. A więc wypożyczę sobie nożyk. Myślę, do spiega. A wypożyczę sobie to. Wypróbuj. Dawaj, tak na pewno. Sukces, okej. No i mi dropnęło.
Ech. Tego ja nie chcę. I teraz do szpiega sobie to dam. No i teraz sobie będziemy chodzić z ostateczną nagrodą. Tak sobie zaplanowałem. A Foxy nie gada, bo on ma rozwalone mikro. Foxy, jak gadamy przez czat na Steamie, to powiedz coś. Powiedz coś. Chyba nie powie nic. Ale normalnie ja tu gram. Ja tutaj gram czymś, co jest bardzo... To jest chyba jeden z najgorszych nożów w ogóle. Okej, mamy znowu zmarłego. Tylko lepiej... Oj. O, Foxy'ego zabiliśmy. Miły przypadek. Akurat miał mało HP, więc akurat go zabiliśmy. O, i czy się uda? Tak! Pierwsze przebranie. Skąd on wie, że ja dalej... Dobra. Ja spróbuję. Ja ten film spróbuję, nie wiem, 22 minuty nagrywać. A, zabiłem go. Ja chcę spróbować. Oj. Ło. Foxy. No. Dobra, przepraszam za to wszystko, co musiałem zrobić. Cięcie, ale... Oj. A, myślałem, że się uda. A, dobra. Myślę, żeby sobie posnajpić, bo na tej mapie to da się bardzo łatwo snajpić. Oj. Ryba od przodu mnie wzięła. Nie no, jak to brzmi ryba od spodu. Oj! O, zabił się przeze mnie. Oj.
No ja trochę polepszyłem moją kamerę, więc teraz obraz powinien trochę lepiej wyglądać. Tak jakby był. No. Akurat, bo ja coś dostałem, ale nie. To było... Nie no, pobawmy się jeszcze tą ostateczną nagrodą, bo nie wiemy sami, co to jest. A tu jakiś szpieg jest. Nie chcę was gnębić, koledzy, ale tu gdzieś jest szpieg, którego trzeba zabić, bo szpiegów się zabija przecież. Szpiegowie to rasa nienaturalnych ludzi. Halo, proszę pana, pan oberwie banie chyba. Bum, nie. Ach. O, on ma już nawet... Nie. No i on myśli, że mnie zabił. A na serio to nawet mnie nie dotknął. No tak trochę HP mi wziął, ale... Ja tu poczekam. O Jezu. Oj. No Jezu. Nie. Nie no. Tą ostateczną nagrodą się chyba grać nie da po prostu. A więc chyba ją usuniemy, bo... Albo nie, później... Jak będziecie chcieli jeszcze patrzeć, jak ja się męczę z tą ostateczną nagrodą, to po prostu dajcie łapkę w górę i komentarz, czy chcecie, żebym się dalej męczył z tym piekła lodem. Nie! No zaszyli mnie z dwóch stron. O! On już wziął ten. Chyba Lipton jest na tym serwie, ale jeszcze nie zaczął mnie krytykować. Tą patelnią. O, no Lipton jest, teraz napisał coś. O, zabiłem kogoś. Nie wiem, kogo wziąć. Jego.
Uuu. A, no tak, on miał krytyki. A ja co miałem? Ja nie miałem krytyków, ale broń była ta sama. Jezu, mi już się tu zdawało się, że oni budują działko. A nie, to nie było działko. Spaj! Wiedziałem. I do tego to był spieg z ostateczną nagrodą. Ej, to w takim razie weźmijmy to
No, come on. I don't know
i chodźmy. Wow. Jakaś łatwa zdobyć. O, tam jest jakaś. Okej, tędy. No jest bardzo niefajnie.
Ła, kurwa, miałam tarczy.
Tu ciągle gadają coś. Ludzie. Tam jest u góry snajper, jaki jest bardzo... O, jeszcze ten tu gruby u góry jest dobrym kąskiem dla mnie. Nie. O, zabiłem kogoś. O, teraz go zabić.
I hate you!
A. Ale ej, jak jestem tym, to coraz lepiej mi to wychodzi. Ojeju. Nie za ciekawa ta sytuacja, mało hapeków. Ale tutaj już jest dużo hapeków, tylko jeden HP mam. Udało się.
Don't get heavy!
Udało się wziąć resztę naszego cennego HPK. Dobra, poczekajmy tutaj, aż jakaś osoba wyjdzie. O, dobry kąsek tam jest, ale kurde, szkoda, że to jest Spilo. O, ma mało HP, więc... A, nie trafiłem. A miał HP, miał. A no tak, zapomniałem, przebrać się nie mogę.
No kiedy będzie jakiś kąsek? No właśnie, Lipton i jego patelnia będzie teraz wkurzał. No chyba, że przed nim nie ucieknę. O, dźgnąłem kogoś, co nam daje przeblanie. Więc... O nie. No właśnie, dopiero kurde zdobędziesz przeblanie, już się...
Get out of me, you stupid soldiers.
Dopiero zdobędziesz przeblanie, już cię zabiją.
Little, please get... Stop dominating me. Co do mnie, desko moja? Guys, desko mi krzyknął.
Okej, to teraz tędy chodźmy. O! Uleczyliśmy się bardzo dobrze. Wow, techa jeszcze jakiegoś dźgnąłem. No i jak zwykle Lipton i jego patelnia, jak widzicie. Tak się zachowują fani, psychofani. Bo Lipton chyba jest moim fanem, bo on, zobaczcie, cały czas będzie mi tak robił. Cyka, napisał. Ale co ja cyka? Napisz. Co ja cyka? O, Konga.
Gabriel.
Lipton wie, że ja teraz nagrywam.
Finally!
No.
Goofy Eagles!
Uhu.